No cześć, dzisiaj będzie test ostatnich sztuk z kolektury oficjalnej z miejscowości Świętochłowice. Tak znowu będzie ze Świętochłowic ostatnie sztuki z danej jednej z kolektur oficjalnych. A to są dzisiaj trzy kasy. Kasy ostatnie, tam zostały, a więc kupiłam numer trzeci, czwarty, piąty. Mój wkład to jest piętnaście złotych. Tak zobaczymy, czy warto kupować ostatnie sztuki. A przy okazji sprawdzimy, jak się miewają ponownie Świętochłowice. No to co? dwadzieścia dziewięć, trójeczka, czwóreczka, o, zdrapka z numerem trzecim. Też dziewiąteczka, jedenasteczka, nie dano znaleźć trzy, osiemnastka, szóstka i mamy trójkę. Mamy pięć złotych. O super, fajnie się zeszło. Zdrapka z numerem trzecim, trójeczki szukaliśmy i znaleźliśmy trójeczkę. Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia. dwadzieścia dziewięć, tak jak mówiłam, apetyt rośnie w miarę jedzenia. No to, no to dwie trzecie się zwróciło. No to szukamy dalej. dwadzieścia sześć, dwanaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, ósemeczka, trzydzieści pięć. Mhm. No to patrzymy. Okieneczka, dwa złota zegarek, pierścionek, pierścionek, złoto, garnek, garnek, portfel. No i co? Pierścionek, zegarek, zegarek. Czyli to jest dziesięć złotych, zdrapeczka z numerem trzecim. A A się zgadza. No to co? Patrzymy, czy po kolei coś się trafi. Mam nadzieję, że tak. Jakby się coś trafiło, to będziemy na zero. piętnaście szukam, szesnastki, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, osiemnasteczka, dwadzieścia trzy oboczek, czternastka oboczek, trzynasteczka, czwóreczka, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden oboczek, dziewiętnaście, trójeczka, siódemeczka, siedemnaście oboczek, dwadzieścia pięć, dwanaście, jedenaście. No to co, okienka jeszcze zostały. Garnek, portfel, pierścionek, plik, złoto, złoto, zegarek, trzy różne, złoto, plik, plik. No to co, zdrapka przegrana.
F M, Femme Fatale. No to co? Patrzę zdrapkę z numerem piątym. Dwunastka, jedenastka, siedemnastka. Trzynasteczka oboczek, dziewiętnasteczka, trzydzieści dwa, sześć, trzydzieści cztery, czternastka, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, siedem, szesnaście. Jeszcze okienka zostały. Nie ma trzech takich samych. Nie ma trzech takich samych. Plik, garnek, garnek. No i co? Złoto, złoto. Hmm. Zegarek. Tak by było pięć złotych. Ojojoj, chyba byłoby za dobrze. Ale kontrolne są następujące. B F, Best Friends to chyba to nie jest. No i podsumowanie jest takie. Sami stwierdzicie, czy się opłacało ostatnie trzy sztuki wykupywać z danej kolektury z miejscowości Świętochłowice. Jak sami widzicie, tak albo nie, mogą być podzielne opinie. Tak więc trzymajcie się, to pa.